Zarządzanie relacjami z klientami CRM w praktyce. Zarządzanie relacjami z klientami CRM stanowi fundament nowoczesnego biznesu, umożliwiając firmom budowanie trwałych i wartościowych relacji z ich odbiorcami. W dobie cyfryzacji i rosnącej konkurencji, efektywne wykorzystanie systemów CRM pozwala na znaczące zwiększenie satysfakcji klientów, optymalizację działań marketingowych i sprzedażowych, a także lepsze zrozumienie potrzeb rynku. Niniejszy artykuł ma na celu przedstawić podstawy systemów CRM, ich znaczenie dla biznesu oraz kluczowe aspekty implementacji CRM w przedsiębiorstwie. Omówimy także znaczenie analizy danych klienta dla personalizacji usług, przykłady efektywnego wykorzystania CRM, a także omówienie trendów i przyszłości w zarządzaniu relacjami z klientami. Podstawy systemów CRM i ich znaczenie dla biznesu. Systemy zarządzania relacjami z klientami CRM to oprogramowanie służące do zbierania, analizowania i zarządzania informacjami na temat klientów w celu optymalizacji procesów sprzedaży, marketingu oraz obsługi posprzedażowej. Dzięki centralizacji danych klienta CRM umożliwia firmom lepsze zrozumienie ich potrzeb, preferencji oraz historii interakcji, co przekłada się na możliwość oferowania spersonalizowanych produktów i usług, zwiększając tym samym ich zadowolenie i lojalność. Ponadto systemy CRM wspierają efektywność operacyjną przedsiębiorstwa poprzez automatyzację procesów biznesowych, ułatwienie współpracy między działami oraz dostarczanie cennych analiz i raportów, które pomagają w podejmowaniu strategicznych decyzji biznesowych. Znaczenie systemów CRM dla biznesu wykracza poza samą obsługę klienta. Są one niezbędnym narzędziem w budowaniu przewagi konkurencyjnej, umożliwiając firmom szybką adaptację do zmieniających się warunków rynkowych i oczekiwań konsumentów. Wprowadzenie CRM do przedsiębiorstwa pozwala na znaczące zwiększenie sprzedaży poprzez lepsze targetowanie działań marketingowych, skrócenie cyklu sprzedażowego oraz zwiększenie efektywności pracy zespołów sprzedażowych. W rezultacie inwestycja w system CRM przekłada się na wzrost przychodów firmy oraz budowanie długoterminowych relacji z klientami. Implementacja CRM w przedsiębiorstwie – kroki i wyzwania. Implementacja systemu CRM w przedsiębiorstwie to proces wymagający starannego planowania i zaangażowania wszystkich działów firmy. Pierwszym krokiem jest dokładna analiza potrzeb biznesowych i określenie celów, jakie ma spełniać wdrożony system. Następnie kluczowe jest wybór odpowiedniego rozwiązania CRM, które będzie kompatybilne z istniejącą infrastrukturą IT oraz spełni wymagania funkcjonalne firmy. Ważnym etapem jest także przeszkolenie personelu z zakresu obsługi nowego systemu oraz przekazanie im wiedzy na temat korzyści płynących z wykorzystania CRM w codziennej pracy.
Wyzwaniami, z jakimi mogą się zmierzyć firmy podczas implementacji CRM, są m.in. opór pracowników przed zmianami, trudności z integracją nowego systemu z obecnymi rozwiązaniami IT oraz wyzwania związane z migracją danych. Aby zapewnić sukces wdrożenia, niezbędne jest zaangażowanie i wsparcie ze strony zarządu firmy, a także wyznaczenie dedykowanego zespołu projektowego, który będzie nadzorował cały proces implementacji. Istotne jest również utrzymanie otwartej komunikacji z pracownikami na każdym etapie wdrożenia, aby rozwiązywać pojawiające się problemy i uwzględniać feedback użytkowników systemu. Firmy mogą skorzystać z pomocy zewnętrznych konsultantów specjalizujących się w implementacji systemów CRM, co może przyspieszyć proces wdrożenia i zwiększyć jego efektywność. Analiza danych klienta dla lepszej personalizacji usług. Zgromadzone w systemie CRM dane o klientach stanowią bezcenną bazę wiedzy, która może być wykorzystana do głębszej analizy potrzeb i zachowań konsumentów. Dzięki zaawansowanym narzędziom analitycznym CRM przedsiębiorstwa mogą identyfikować trendy zakupowe, preferencje produktowe oraz kluczowe czynniki wpływające na decyzje zakupowe klientów. Taka wiedza umożliwia nie tylko lepszą personalizację oferty i komunikacji marketingowej, ale także przewidywanie przyszłych potrzeb klientów oraz dostosowywanie strategii sprzedażowych. Wykorzystanie analizy danych do personalizacji usług przekłada się na zwiększenie satysfakcji klientów i budowanie z nimi trwałych relacji. Klienci, którzy otrzymują oferty dopasowane do ich indywidualnych potrzeb i zainteresowań, są bardziej skłonni do dokonywania zakupów i pozostają lojalni wobec marki. Personalizacja usług pozwala na wyróżnienie się na tle konkurencji i zbudowanie silnej pozycji rynkowej. Aby jednak efektywnie wykorzystać potencjał danych, firmy muszą inwestować w rozwój kompetencji analitycznych pracowników oraz stosować odpowiednie narzędzia do analizy i przetwarzania informacji. Przykłady skutecznego wykorzystania CRM. Przykładem firmy, która skutecznie wykorzystała system CRM do zwiększenia efektywności swoich działań, jest Starbucks. Dzięki integracji systemu CRM z aplikacją mobilną Starbucks oferuje klientom spersonalizowane kupony i promocje, zachęcając ich do częstszych wizyt i zwiększając sprzedaż. Analiza danych zgromadzonych w CRM pozwala Starbucks lepiej rozumieć preferencje swoich klientów i dostosowywać ofertę do ich oczekiwań. Innym przykładem jest Amazon, który wykorzystuje zaawansowane algorytmy analizy danych do personalizacji rekomendacji produktowych dla swoich użytkowników. Dzięki temu klienci Amazona otrzymują propozycje zakupów, które są dopasowane do ich wcześniejszych zachowań zakupowych i zainteresowań, co przyczynia się do wzrostu satysfakcji klientów i zwiększenia wartości sprzedaży.
Trendy i przyszłość w zarządzaniu relacjami z klientami. W kontekście ciągłego rozwoju technologii i zmieniających się oczekiwań konsumentów, zarządzanie relacjami z klientami będzie ewoluować, adaptując nowe rozwiązania i podejścia. Jednym z kluczowych trendów jest dalsze wykorzystanie sztucznej inteligencji i uczenia maszynowego do automatyzacji interakcji z klientami, personalizacji oferty i optymalizacji procesów biznesowych. Rozwój technologii voice commerce i chatbotów otwiera nowe możliwości komunikacji i obsługi klienta, oferując użytkownikom szybkie i wygodne sposoby uzyskiwania informacji oraz realizowania transakcji. Wzrasta też znaczenie integracji danych z różnych źródeł, w tym mediów społecznościowych, systemów ERP czy platform e-commerce, co pozwala na jeszcze pełniejszy obraz potrzeb i zachowań klientów oraz umożliwia jeszcze bardziej spersonalizowane podejście do każdego z nich. Kolejnym ważnym kierunkiem rozwoju jest rosnące znaczenie mobilności. Aplikacje mobilne stają się ważnym kanałem komunikacji i interakcji z klientami, umożliwiając firmom budowanie bliższych relacji oraz oferowanie unikalnych doświadczeń zakupowych. Dostęp do informacji i usług w kieszeni, z każdego miejsca i o każdym czasie staje się standardem, którego konsumenci oczekują od marek. Dlatego też firmy, które chcą skutecznie zarządzać relacjami z klientami, muszą inwestować w rozwój mobilnych platform CRM, dostosowanych do potrzeb nowoczesnych konsumentów. Przyszłość zarządzania relacjami z klientami będzie również kształtowana przez coraz większą świadomość i dbałość o prywatność danych. W dobie GDPR i podobnych regulacji na całym świecie firmy muszą nie tylko skutecznie zarządzać i chronić zebrane dane osobowe, ale także budować zaufanie klientów poprzez transparentność i etyczne podejście do ich przetwarzania. To zaufanie staje się fundamentem trwałych i wartościowych relacji z klientami. Podsumowując, zarządzanie relacjami z klientami CRM w praktyce ewoluuje w kierunku coraz bardziej zaawansowanego wykorzystania technologii, personalizacji i mobilności, jednocześnie kładąc nacisk na bezpieczeństwo i prywatność danych. Firmy, które są w stanie dostosować się do tych zmian i wykorzystać nowe możliwości, zyskują znaczącą przewagę konkurencyjną, budując silne i trwałe relacje z klientami w oparciu o zaufanie i zrozumienie ich potrzeb.